No chłopaki, widzicie taki puchar z tyłu za mną? To jest puchar za trzecie, czwarte miejsce w lidze firmowej, którą zdobył Staff. Ja wam z całego serca życzę, żebyście zdobyli puchar za pierwsze miejsce w P L. Naprawdę na to zasłużyliście i, i mocno wam kibicuję. Mam nadzieję, że z Rzeszowa zrobię wszystko, żeby się tam pojawić.
Mam nadzieję, że w ten weekend, e, gdy będę sobie siadał do komputera, to będę robił same grafiki z wygranymi meczami, a na sam koniec jedną wielką grafikę, że wygraliście finały Polskiej Ligi Esportowej w Rzeszowie, także dajcie czadu, cały staff trzyma za Was kciuki i powodzenia.
Siemanko panowie, za wami kilka tygodni ciężkich treningów. Mam nadzieję, że w ten weekend uda wam się udowodnić, co tak naprawdę potraficie podczas finałów Polskiej Ligi Esportowej. Zgarnijcie to trofeum, bo na nie zasługujecie swoją ciężką pracą, zasłużyliście swoją ciężką pracą. No i cóż, lećmy po to, lećmy po to, słuchajcie się Dawida, pamiętajcie, żeby się słuchać Dawida i wszystko będzie w porządku. Jesteśmy z wami, trzymamy kciuki, cały staff chce tego zwycięstwa tak samo jak wy.
Wierzę, że najgorszy okres jest już za wami i teraz będzie tylko lepiej. A co do nadchodzących finałów Polskiej Ligi Esportowej w Rzeszowie, mam nadzieję, że wszystko pójdzie po waszej myśli, bo zasługujecie na to jak nikt inny. Także głowa do góry i jedziecie z tym.
Panowie, nie możemy być z wami na miejscu, ale na pewno będziemy z wami sercem, bo właśnie pakt jest zawsze w sercu. Wiem, że jesteście dobrze przygotowani i wygracie ten turniej. P L E jest wasze. Samych headów wam życzę.